Zostań instruktorem lekkiej atletyki to hasło pierwszej edycji kursów instruktorskich zorganizowanych w ramach programu kariery dwutorowej. Projekt umożliwia zdobycie kwalifikacji instruktorskich czołowym zawodnikom obecnej kadry narodowej. Uzyskanie dyplomu uprawnia ich do rozpoczęcia pracy szkoleniowej jeszcze w trakcie trwania lub tuż po zakończeniu własnej kariery zawodniczej. Uczestnicy przez kilka dni zgłębiali tajniki każdej konkurencji. Przekazywana wiedza miała zarówno formę praktyczną, jak i teoretyczną. Inicjatywa jest również sposobem zatroszczenia się o lekkoatletyczne sukcesy następnych pokoleń. Młodzi sportowcy będą mogli czerpać wiedzę od już wykwalifikowanych mistrzów i jak oni osiągać kolejne sukcesy.